O, z, z, ściąłem się z nagrywaniem. Dobra, w każdym razie koment- witam w, w kolejnym odcinku Zagrajmy w Bulletstorm. No. Oho, ho. Dobra, dobra, dobra. Blef. Jest. Teraz jeszcze. Dobra, nie udało się. Ale jest perfekcjonista i blef. Teraz jeszcze tego. Free. Teraz tego, kolejnego. Ojejku. Przekombinowałem. Może by mu temu dupę. A nie, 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 nie załapało w dupę. No dobra. To była lipa. Ale teraz się może uda. Ten mnie tutaj strzela jeszcze. Wow, ale fajnie strzał ze strzałem leci. Skubajca nie zdążył wylądować. Dobra, wychyl się, ziomek. O, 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 teraz może blef zaliczę. Ja nie zaliczył, nie dałem rady blefu zrobić. No i słabo, słabo, słabo. O, o, o. Nie no, w jaja ja chyba nigdy nie trafię. Ciebie trafię dopalaczem. Yeah! Nie wypał dwieście pięćdziesiąt. Nice! Ale dowaliłem. O, coś rąbło. Chwila, jeszcze drwala może teraz zrobię przy nich. Jednak się nie udało. Może przy tym? No nie da się. Jak, czym to się drwala robiło? Już nie pamiętam. W każdym razie trzeba amunicji dokupić. Głównie do snajpy. W sumie mogę z dopalaczem coś spróbować na nich. Tutaj dopalacze. Dobra, jest wszystko. Poza super strzałów. Za każdym razem muszę sobie przypomnieć, bo... A z pistolecikiem to jest najgorzej.
Dobra. Wow, jak tu ślicznie. Ta woda śmiesznie wygląda, ale tak to pięknie tu jest. Użyj. O! To muszki. Iść i walcz tam, bo ja... Osłaniaj. Co jest? Gdzie mnie tu to tyłu? Co, nie da się ciebie trafić? Co? Tak? Takiś kozak? Ojejku, ile ich tam jest. Leci! Jest! Wow! No dokładnie. Chwila. Dobra, i jeszcze tego. Co? Ojejku, zmarnowałem amunicję. A co tam, czasu nie ma, wydaje ci się. Lecimy. Jeszcze może gdzie... Nie, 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 chyba nie ma amunicji, ale jest zasobnik. A dużo tych zasobników teraz coś. To dobrze. Eee, zobaczmy, ile ja tu zaliczyłem tych na snajpę. Wysłać dwóch przy naboju. Właśnie, jaja. Dobra, trzeba, trzeba by jeszcze gromem ich tu trzasnąć wtedy, albo w powietrzu ich. To się jeszcze zrobi. Ze snajpą muszę wszystkie zrobić super strzały. Ojejku, mi tu z klatka zacięło się na tym klatce. Dobra, spacja. Oj, teraz jakie tu będzie ekstremalne przejścia. He. O, coś czuję, że za tymi drzwiami będzie ciekawie. No i nie myliłem się. Wow, ale go tam sponiewierałem. Gościu. Dobra. Uratuję cię, Triszka, gdzie ona jest?
Niespodzianka! Surrender! O, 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 już mi dymi snajpa, a tam jeszcze byli... Gdzie oni są? Gdzie oni są? Kij z tym. Użyję sobie tego i później będę do nich strzelał. I właśnie, może by takim... To z tymi jajami zrobić przy nich. A spróbujmy. Oni tu będą blisko. Nie, nie udało się. Co oni jaj nie mają? Goście, co są wolni w ogóle. Nic nie robią tu. Nie strzelaj do mnie. No i spoprałem. No chyć się za te jaja. Ale oni są nieogarnięci. Chwilę, może by im to tak kopnąć. Hopsa! Oj, nie udało się. To może z tego! Szybka ręka, oje! Jest, zalicza się ich troszeczkę tutaj. Surprise! Chwila, gdzie ich będzie kilku? Tutaj. Tylko że on uciekł w inną stronę. Ja w ryj! I teraz? Nie, normalnie było. O! Amunicja. Wow! Dał się kopnąć. Dobra, jest jeszcze ktoś? Jesz- jeszcze ktoś chce dostać w łebek? O, cutscenka. Otwierać! Skubanie, co to z ręką otworzy. No i troszeczkę takie niewyrównane dźwięki, jak to w tej grze bywa. Niezbyt dynamiczna e, animacja. I ręka nie do... I jak wrestling. Mi tu się wrestling od razu przypomina. Nie uderzyła go przecież. W każdym razie zaraz będzie wesołe. No tak, amunicja się w końcu skończyła.
Hope it was worth the wait.
Wow, nicely done.
Yeah? Fuck you!
You know who we are?
You're the suicidal limp-dick retards who tanked us.
Easy down.
Dead Echo. Broken down piece of shit outfit went sideways and killed about ten thousand men, women, and children.
ten thousand innocent. You hear that, Ishi? five thousand more than last time.
What kind of idiot play was that? So wildly outclassed. Why don't you morons just warp out?
We didn't have a choice. With the Confederate price on our heads, had to take Ulysses down before...
Hey!
Stay cool. Let's keep talking.
Ah!
Where is the evac point?
No, Ishi się wnerwił.
Are you going to help us?
Whoa! Knock it off. We all want one thing. Off this rock. This place is far too treacherous for you to survive alone, sister. We help you get to the evac. You help us get off-world. That's the deal.
Fine. But if either of you touch me again, I will butcher you. Let's go.
Bojowa dziewczyna.
Hey, calm the fuck down. I get it, we can't trust her. But we do need her alive.
I do not trust either of you, and I will not hesitate to gun down the first who betrays my confidence.
No tak, komputerek się włączył.
I... I'm sorry.
Okay.
Aha, jak mu się komp włącza, to ma na czerwono te diody.
Understood.
Gość ma neony na czasce, jak fajnie.
Damn fine mess.
<laughs> No, co to się ładuje? Okej, to lecimy dalej. Gdzie jedziemy? No, Triszka, otwieraj to. Idź za Triszką, okej.
Ladies first.
O, sorry. <laughs> I się mnie ośmieszył.
Ah, crap. What kind of sicko does this?
Uuu, jak słodziaśnie.
Creeps and Skulls are at war.
Skulls?
Human gang. Stupid tribal tattoos and a lack of imagination. No food left, so the Skulls treat the creeps like cattle. Creeps want payback, always looking to massacre any humans they find.
Po co nie biegają, jak tu można normalnie wejść? O, zasobnik, ale one są fajnie poumieszczane. Dobra. Mm. Tu mi troszeczkę amunicji brakuje. I dopalaczy. A tu tylko do... <laughs> Nie używałem snajpy bez dopalacza, spoko. Nie, chyba używałem. To nie wiem, co to tak dziwnie. Super strzały. Przypomnijmy sobie. Gromem ogłuszonego. Aha, to tu muszę ten. Zabić dwóch lub więcej przeciwników w powietrzu za pomocą jednego naboju. Zabij przeciwnika sterowanym pociskiem dopalaczem, zanim eksploduje.
A to nie wiem, jak to zrobić. Że on chyba eksploduje przy uderzeniu. Cel, cel za... O, snajpy. Juuu, ale jazda!
That's full blown.
Not a bad thing. They won't be focused on us.
Gdzie jest więcej niż jeden?
They're gonna be.
Tutaj.
Only way out of here is through that.
Ojejku. Ale będę pakował. Gdzie oni są? Dobra, teraz tamtego może. Nie, przydałby się gdzieś dwóch. O, tu jest dwóch. Haha, ty nie wejście. Chciałbym mu w jajca trafić. Per... Jajecznica, yeah! A ty czego? Głupi? Czy coś nie tak z mózgiem? I triszkę w dupę. No czego? No, ładnie. <laughs> Przeładowanie, okej, lecimy dalej. Fajnie to, fajnie się zgrało. Ech, mamy już jajecznicę, zostało nam tylko tego z gro-, to z gromem. Z gromem i to powietrze. To będzie ciężko, bo gromu na razie nie mam gdzie użyć. Ale znajdzie się, znajdzie się miejscówka. Dobra, no. Tych się da gromem? Da się gromem tych. Okej. Lipnie wyszło. Dobra, ale teraz się poprawię. Ojejku, prawie bym już nie zdążył. Lipa. Gdzie mnie tu? Chwila, to co mi zostało? Bo coś mi się chyba udało. Aha, strzel przeciwnika ten, tak, wysadź dwóch lub więcej przeciwników w powietrzu za pomocą jednego naboju. Zabij przeciwnika sterowanym pociskiem z dopalaczem, zanim eksploduje. Okej.
Four more dicks down.
Czyli z dopalaczem teraz jeszcze zostało. Ale w każdym razie jest ok. Okej. Okay.
To są ci, co ich się da te-, zdo-, można zdążyć trafić.
Roadkill!
Freaking unbelievable.
Co oni się rozpadli od tego? Uhu. Oj, spoprałem. Oho, ho, co to się z nim podziało? Dobra, w sumie... Cześć, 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 cześć! Ty... A! Wystrzałowy kop. Nie no, mało. Chwila, co tu? Co? Aha, to te dwa mi zostały. A, sterowany. Nie wiem, to mi się jakoś nie udało. Wow, co go wkopała. Co mi dziewczynę tu bijesz? Głupi. Chcesz od niej oberwać? <laughs> Dobra, gdzie oni jeszcze? Tu jest. Faul. Oh yeah. Świetne to było. Z tego pistoleciku to czuć faktycznie faul. Dobra, elektromuchy. Chyba nie skupiłem się na zbieraniu amunicji teraz w ogóle. Dobra, pięćdziesiąt amunicji poszło w jedne elektromuchy. Ale dobrze, że za nie punktów troszeczkę jest. Przynajmniej się zwraca za amunicję. Co, którędy my mamy iść? Kobitka, prowadź. Co ona się tak kryje za każdym razem? Taka postarana strasznie. Boi się czy co? O, amunicja schowana. Chyba tu mamy wejść.
Ishi, take point! I'll keep the broad close to me and safe.
<laughs> Ishi, checkpoint! <laughs> Uzupełnimy sobie wszyściusieńko. Tutaj tylko dopalacze. Ale one są tanie to. Mm, jeszcze z tym pistolecikiem przydało się by te super strzały zrobić.
Eee, podpal trzech lub więcej przeciwników, a zabij ich, gdy będą jeszcze płonąć. No to jest dopalaczem można zrobić w sumie łatwo. Jeden trzeba gromu użyć, dru- drugiego nie.
Uh, I was doing pretty swell before you and Cranky the Japanese robot man showed up.
His name's Ishi.
Yeah, double swell. I'm Trishka.
No wiemy.
I'm great.
Grayson Hunt. You're what I was trained to avoid becoming. Skulls!
Jej, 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 jej. Czym by ich tu zabić? Ojejku, pięścią w stół. Laleczka voodoo. Co to w ogóle było? Pięścią w stół, co to jest? Eee, pięścią w stół. Gdzie tu mam od gromu coś? To chyba ostatnie jest od gromu. A ja nie wiem. Gdzie to w ogóle jest? Nie widzę tego. Kij z tym. Właśnie można by sobie tu którąś broń zamienić, której ja tu nie używam. Nie no. Chwila, są jakieś super strzały fajne na to jeszcze? No dużo jest. Dwukrotnie postrzel przeciwnika w powietrzu, a następnie dobij go. Wyrzuć przeciwnika w powietrze, naciśnij nim o... Wy... W powietrze i ciśnij o powierzchnię strzałem ze strzelby. Z nogami by można zrobić, ale nie chce mi się. Gdzie oni są? Oni już by poszli tutaj? Co ty mnie kopiesz? Chodź tu, ziomek. Polecony. Jak tego drwala zrobić? Chwila, jest ten drwal w ogóle? Drwal. A, to zrobiłem. A, tam. Tutaj mam raczej nie schodzić, bo się nawet nie da. W ogóle co to jakieś rusztowanie jest? Drwal. O, drwala mi teraz zaliczyło.
Gdzie oni są w ogóle? Co ja sam mam iść? Nie wiem, mniejsza o to. To idę. E! Skąd się ty tu, to panienko wzięłaś? Nie, żeby mi się to nie podobało, takie niespodzianki, ale jak? E, nic nie przebije. Gdzie jesteśmy? Uuu, jakieś rurki, coś. Punkt kontrolny.
Only way forward is through these wheels.
Great. Let's move.
Jejku, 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 jejku. Wow.
You chumps got nothing!
Czesno. Wow! Ładnie zaliczyło. Ziomek, ty wiesz, że w ciebie pocisk leci? Ty też, wiesz co? Naucz się. Gro. No, tego też tu weźmiemy, tak. O, będzie sieczkarnia, sieczkarnia, sieczkarnia. Plus dziesięć? Seriously? Ile ich tam jest? Gdzie oni tam są? O lul.
That's an awful big noise!
No troszeczkę. To, zepsujmy, będzie ciszej.
That's a magnetodynamic generator! The armature's current could blow this entire dam to shit!
Got the job done. Come on. Then hurry!
<laughs> Ten jakiś tu breakdance. Dobra, ten drugi gdzie? Gościu! Idź sobie tam. O nie, tylko nie ci. Zabawa z nimi może się źle skończyć.
No, biegnij, gościu. Szybka ręka, oje. W ogóle czym jest szybka ręka? Chyba że jak krótko celuję. Mogę się w sumie tak pobawić. Ła, nie udało się ich podpalić. Ten, zabić obydwu, jak się jarali. Trzeba by przeładować. No i możemy lecieć dalej. Ziomek, bo tu się... Kiep. Hm. Ja do góry się mogę ślizgać, spoko.
You set that second generator off, and you're done for.
Hey, last one went down just fine.
No, złap się tego.
Stupid, stupid asshole!
Go, move!
Dzięki, że mnie tak lubisz.
Complain about how I saved you later.
A ty gdzie? No i co, my tu gdzieś coś ma... O, jest, dobra, zejście. Jejku, ile ich tam jest! Niespodzianka!
I didn't think you had it in you.
I teraz w łeb mu, tam w łeb mu... Jak to spoprałem?
Holy shit!
What did I tell you?
Chyba nie ma do kogo celować. Też mam skoczyć?
This is your plan? Ah, to hell with it. Roll the dice!
Opsa! Ale skubańcy co się łapią w powietrzu takich rzeczy. Ja bym tam nie umiał.
Uh-oh.
Ops. Dobra, łapki spalone, ale żyjemy.
Dam's coming down!
O fuck. A weźmy ich z tego może.
Poor vultures! We're sitting ducks! This is your idea of a better plan?
You want to shit the bed? Wash your sheets.
Dlaczego nie mogę ziomka namierzyć?
Okej, to wezmę ich z tego. Wow, ale nosi. No, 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 nie, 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 jaka fala idzie. Ups, chyba będziemy na plaży. Albo gdzieś w kanale. Nie wiem, nie pamiętam. Dobra, to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do usłyszenia.